Witam, z tej strony Delango Lir dla serwisu IntelliPoker. W dzisiejszym rozdaniu przyjrzymy się restealowi w turnieju. W tym rozdaniu jesteśmy na finałowym stole, wszyscy pasują do gracza numer 7, który otwiera za dwie ciemne. Wszyscy do nas pasują, jesteśmy na małej ciemnej. Patrząc na siłę naszej ręki, naszym pierwszym odruchem byłoby spasowanie. Ale zawsze powinniśmy szukać okazji do zgarnięcia żetonów, nie posiadając silnej ręki, ponieważ silne ręce tak często się nie zdarzają. Ta ręka nadaje się do restealu, gracz, który otworzył, gracz siódmy, otwierał bardzo często z pozycji nadających się do kradzieży. 3 z ostatnich 4 razy było spasowane do tego gracza na cutoffie. Więc wiemy, że ten gracz jest zdolny do otwierania z szerokim zakresem rąk z tego miejsca. Wielkość przebicia nie daje nam żadnych informacji, ponieważ widzieliśmy, jak ten gracz otwiera za 4, jak i za dwie ciemne. I nie mieliśmy jeszcze okazji zobaczyć, co oznaczają te wielkości przebić pod względem siły ręki. Ten gracz wygląda dla nas na rozsądny cel, żeby trzybetować jako resteal. Jest jeszcze jednak jedna rzecz, którą biorę pod uwagę i skłania mnie ona do niepodejmowania tej akcji. Nasza wielkość stacków. Nasza wielkość stacków jest bardzo niewygodna, żeby próbować z nią restealu. Zaczynamy rozdanie, mając 25 ciemnych, nasz przeciwnik otwiera za dwie ciemne. Jesteśmy zbyt deep, mając 25 ciemnych, żeby wysunąć all-in jako resteal. Myślę, że to za duże zagranie po przebiciu za dwie ciemne. A co z trzybetowaniem za bardziej standardową sumę? Wtedy znajdziemy się w nieciekawym położeniu. Jeśli trzybetujemy za 5 czy 6 ciemnych, a przeciwnik przebije nas ponownie, to będziemy musieli spasować naszą rękę. A tych żetonów nie możemy stracić, mając 25 ciemnych. Dodatkowo, jeśli przeciwnik postanowi nas tylko sprawdzić, to będziemy bez pozycji w dużej puli z marginalną ręką i będziemy zmuszeni skomitować się continuation betem lub poddać się na flopie, co nie jest dla nas dobrym scenariuszem. Jeśli mielibyśmy między 10 a 15 ciemnych, to myślę, że byłby to dobry moment, żeby przejąć inicjatywę i wysunąć all-in jako resteal. Ale mając 25 ciemnych, co jest niewygodnym stackiem do restealu, powinniśmy po prostu się poddać i wyrzucić swoją rękę. Co właśnie zrobił nasz gracz.